A ja znowu w drodze do Owen Sound. Jest około piętnastej. Zobaczcie, jakie piękne chmury dzisiaj są. Ale piękne to kolory są teraz. Zobaczcie, przypomina mi Nową Zelandię normalnie, południową wyspę. Do czego ja jadę? Zobaczcie, co za niebo dzisiaj. Najpierw jadę jeszcze na działkę, bo muszę tam podrzucić coś. Jadę też po jajka po drodze do Irmy. No i potem już prosto do Owen Sound. Ale dziwne, chyba jeszcze nigdy takiego nieba dziwnego nie widziałam. I z tym przebijającym słońcem tutaj robi to niesamowity efekt. Popatrzcie sami, jak pięknie. A te łyse drzewa to jak takie koroneczki okalające tą drogę. Ale coś grubego się szykuje, no bo daj się spokój, takie chmury. Będziecie mieli takiego vloga artystycznego. Zobaczcie, jak smutno na działeczce. Wszystkie już igły pospadały. Mostek do połowy zasypany igłami. Ja tylko wpadłam dosłownie na chwileczkę, żeby te drewno zostawić, które wzięłam z tego naszego drzewa obok. No i tak, do zobaczenia za kilka miesięcy, myślę.
Te panele cały czas fajnie działają. Tutaj już widzę, że padać zaczęło. To jest bardzo specyficzna okolica. Tutaj jest zawsze jakaś dziwna, dziwna pogoda. Jak tam nasz mostek. O, nie wygląda za pięknie, ale miejmy nadzieję, że zarośnie. Jedziemy na wycieczkę. Trzeba trochę odświeżyć silnik i zatankować na zimę. Także pojedziemy zatankować do Indian, bo tam benzyna jest zawsze tańsza, o jakieś piętnaście centów na litrze. I to jest też po drodze, bo jedziemy sobie na lunch. Mamy stację tutaj. Tu jesteśmy na terenie rezerwatu, tak?
Tak, tak.
Okej. Wygląda zupełnie tak samo.
No nie, te domy mają takie szopy, takie wiesz, zobacz.
Tak? Okej, tutaj mamy stację benzynową kolejną.
Silno ogień.
Tutaj Patryk zawsze jeździ.
Ja też tu pojadę, bo tu łatwiej wjechać samochodem, bo jest taka większa.
No, większa jest.
Tak.
Czyli tak wygląda rezerwat. Takie domki. No, takie normalne, no co.
Część normalnych, część, zobacz, one nie mają, nie mają foundation, to jest tylko takie, wiesz, takie,
Te są takie dziwne, malutkie. Że
tu nie ma basementów, zobacz, takie
Happy Spot, proszę bardzo. Można kupić sobie Maryśkę. Jezu, jaki tutaj zaniedbany, już chyba opuszczony.
nie, to takie, takie, tak, takie baraki, nie, to, to są.
No byle jakie te domy są faktycznie. No, bardzo baraki.
Zobacz.
Jezus Maria, straszne.
Jest troszkę lepsze niż trailery.
No niektóre są bardzo zaniedbane.
To było to nie.
Jakiś sklep.
Tak. Nie, tu już jest Southampton.
Już jest Southampton?
Nie.
Okej.
Także ten, tutaj wszystko mamy, to jest lease, nie? To nie masz, tu, tu nie masz swego domu.
Także że to wszystko jest lisowane, ta ziemia od Indian. Jak to po polsku jest lis? Dzierżawa, nie?
Tak, tak, dzierżawiona jest.
Także tutaj są te ziemie wszystkie dzierżawione od Indian. Więc dlatego tak to wygląda. Nikt za bardzo nie wkłada funduszy w to. Ja, Southampton jest bardzo ładne miasteczko, mi się bardzo podoba.
Po drugiej stronie. A.
Po tej też.
Tam już jest centrum.
No wiem. Zaraz jezioro jest.
Tutaj, widzisz, tu będę wystawał. Chociaż może i nie. To są dosyć długie te.
Nie jesteś taki wielki.
No, to jest ja. Tutaj, tu może...
Tu jest Southampton Oil Company. Tu masz.
To jest ten, co, co mu?
Miałeś. No miałeś miejsce.
A ty chcesz, żeby tu zaparkował już?
No, znaczy zak- jedź tam i zakręć.
No, ja mogę tu zaparkować przecież. To na stopy nie ma. Widzisz, i...
Bliżej plaży to będziesz miał mniejszy, tu jest trafik, także ja.
No i tak ja, no dokładnie, mam więcej miejsca, więcej tego.
Ja. Cicho i spokojnie po sezonie tutaj. Kupiliśmy ulubiony oil, olej. Zi też ma swój ulubiony. No to już kiedyś pokazywałam, ale zimową porą miasteczko jest bardzo ciche. Tu jest fajne patio, takie mają. Przyjemne bardzo. Ładne. Taka stara restauracja. Chcesz iść do Meat Market?
Nie chcę iść.
Jeszcze tutaj baskety trochę przeżyły. Takie małe, lokalne sklepiki.
Tu, tu.
Co tu mamy? Stąd bardzo ładnie wygląda to jezioro z tymi chmurami. I nasz samochodzik tam stoi. Tu jeszcze kwiatki przeżyły. Ale super. Tutaj widzę, że remont jakiś jest ostry. Ale ładne te dęby. No i tutaj jest kolejny mały hotelik, mały inn. To jedziemy dalej. No to jedziemy do kolejnego miasteczka. Ok, już mamy następne miasteczko.
Blisko, rzeczywiście. No i jak tak blisko?
Port Elgin. Bardzo blisko. To było chyba z siedem kilometrów czy osiem. Starbucka mają, proszę bardzo. No i tu mamy centrum. Do plaży w prawo. Plaża jest kawałek dalej niż w tym, niż w Southampton. Tak może z osiemset metrów. No, takie jak każde z tych miasteczek. Zupełnie typowe, ale ładne kolory. Uwielbiam te jesienne kolory z tym niebem. Wczoraj nakręciłam chyba z piętnaście minut, jak jechałam po drodze. Okej, tu mamy tą knajpę Lord Elgin. Jeszcze słońce wyszło. Mówię, w sumie bardzo fajny dzień się zrobił. Nie jest zimno. Już mają łopatę do śniegu przygotowaną. Pusto.
Tu oni są słynni z fish and chips, ponoć tak nam mówili w okolicy. I pies jest też na sprzedaż, zobaczcie. Za cztery siedemdziesiąt pięć. Ciekawe jakiej rasy, nie? Przyszła nasza zupka rybna. Chowder. No i przyszło nasze jedzonko. Ja sobie wzięłam też drinka Caesar.
Mm.
Co?
Porządny pis tu masz.
No, mam kawałek taki porządny. I też to jest duża surówka. To sobie wyobraźcie, jaka mała jest. Jak to jest największa. No okej, to smacznego. Już je. Nie ma jeszcze piątej, już tak ciemno.
Jakiś czas.
Tak. No i znowu jesteśmy w rezerwacie. Czy tam na terenie rezerwatu. To tak dziwnie brzmi, nie? W rezerwacie.
Kiedyś myślałem, że to było rezerwaty i zamknęli w rezerwatach, bo to jest wszystko ogrodzone, jakieś jakby w więzieniu byli. A to tak nie jest.
Nie, tylko wyznaczone są granice.
Tak.
No dobrze, że tak nie jest, bo to by było bardzo przykre.
O nie, nie myślę, by to by przeszło im, ale takie miałem takie kiedyś tego, bo, bo było, że zamknęli w rezerwatach. No jak ci można kogoś zamknąć?
No.
Takich słów używali właśnie, oni są zamknięci w rezerwatach.
Zamknięci administracyjnie. Ciekawe, ile wejdzie ci litrów.
No teraz wejdzie, no sto sześćdziesiąt pewnie już teraz wejdzie. Czy coś takiego. Także good business dla nich.
Tu można od razu Maryśkę sobie kupić w osobnym, w osobnym baraku.
Tak, tu Maryśkę, tam jest, tam masz ten, ten smok.
Górna półka pisze, to Polacy by lubili.
Tak?
<laughs> Idę zobaczyć do górnej półki, może sprzedają C B D. O, chyba mają C B D. I cały czas tankuje. Ja kupiłam sobie C B D olejek. Cały czas leci jak w kasynie. Proszę bardzo. I taka finałowa cena. I sto siedemdziesiąt pięć litrów. Ok, dzisiejsze zakupy. Olejki. To jest mój. Cilantro i smażona cebula. Pieczona, nie smażona, pieczona cebula. Azima jalapeno. No i też ten olejek C B D.
Ma trochę tej aktywnej substancji. To jest właśnie taki, żeby łatwo było zasnąć. Więc oleje kosztowały trzydzieści dziewięć, ten kosztował czternaście. Jakaś tam była zniżka trzy dolary, normalnie siedemnaście taka buteleczka. A to kosztowało czterdzieści. Jaki piękny, słoneczny dzień dzisiaj w niedzielę. Ja tutaj dosuszam te poduszki z mebli, bo trzeba będzie już schować. Posprzątałam mniej więcej, bo tutaj tego, tych liści takich suchych, małych z tych cedarów spadło od groma. Więc wybieramy się z Zi na zakupy. Niedziela to trzeba jechać na zakupy. Tu zrobili ulicę. Było trochę przez kilka tygodni construction, nie?
Tutaj musisz uważaj, jak tu jedziesz.
Bo co?
Bo już jest four-way stop teraz.
O, okej. Chyba tak zauważyłam. Jak tam jezioro?
To będzie ładny widok tego. Z tam z góry. Będziemy teraz do tego.
Tylko że będziemy jechać, ja będę ze złej strony, żeby sfilmować to.
No.
Ładne. Ładnie jest, pięknie. Ostatnio słabo było widać. To jeszcze raz pokażę. To jest stacja stara, co kiedyś chyba koleje jeździły, ale już nie jeżdżą. No i ten prom. Chi-Cheemaun. Trzeba kiedyś się tym promem przepłynąć. No, tam jest ładny widok. Ale piękny budynek. Taki widać, że stare tutaj są te neighborhoody, nie? Nie byliśmy jeszcze tu nigdy, znaczy ja nie byłam.
No ja byłem.
Ty byłeś? Aleksandra Park. A tu mamy marinę taką, gdzie można wodować sobie łódkę, co nam się przyda na przyszłość, bo łódkę już mamy. A na razie stoi w garażu. Czysta woda oczywiście. Ale piękny dzień się zrobił. Mówili, że niedziela z tego weekendu będzie najlepsza. A tam ktoś puszkę wrzucił. Ale woda jest super. Przezroczysta. Tam jest ten nasz silos. To nasza plaża naprzeciwko nas. Tu są szlaki takie do chodzenia przy jeziorze, przy brzegu. Fajnie. No i można sobie tak iść właśnie wzdłuż tutaj.
Dzisiaj fajnie, bo nie ma w ogóle wiatru prawie. Bo tutaj chyba by wygwiździło nieźle z wiatrem. Jakieś ciekawe jagódki tutaj rosną, ale nie wiadomo, co to jest.
Nie mają zapachu. Zapachu, zapachu nie powiem.
Ptaszki tego nie zjadły, więc to jest podejrzane. Ale liście się nawet jeszcze trzymają. Ale pięknie. Tu mamy lodowisko, a tutaj kanał w mieście. I tu stoi z drugiej strony właśnie ten zaparkowany, tylko że wszystko pod słońce jest. Tutaj mamy metro, supermarket, tu mamy taki bulward, znaczy bulwar. I udało mi się tak dojść, że słońce zostało zasłonięte przez statek. Więc to jest Chi-Cheemaun, jak już mówiłam. I to jest prom, który pływa tutaj na wyspę Manitoulin z Tobermory. Tobermory to jest kolejna piękna miejscowość, sto kilometrów tutaj od nas. Kiedyś ją odwiedzę, to pokażę. Więc on tutaj parkuje na zimę, czy tam dokuje. Ten bulwar się ciągnie trochę, zobaczcie. A Zi tam stoi samochodem, na mnie czeka. Mamy ten duży silos. Tu fajne kondominia mają, ale fajne balkony mają takie.
Okay. Jak się nie
No, ładna dzielnica stara z rzeką. No jeszcze dużo drzew ma liście, zobacz tutaj. Też dziwne. No i już poniedziałek i pora wracać do domu. Wieczorem mam w pracy meeting z kolejną linią oceaniczną, która oferuje wyprawy na północ do krajów śniegów, które tutaj są tak popularne wśród klientów. Jaka benzyna tania. Niestety tylko tyle mi samochód spalił przez sto kilometrów, więc tylko tyle sobie dolałam. Szkoda, bo tania jest. Wiecie co, wypiłam całą butelkę wody i tak mi się zachciało siku. I mówię, co ja teraz zrobię? Nie ma tu nic po drodze. Nawet nie ma się jak w lesie zatrzymać, bo nie ma takich lasów, plus część drzew nie ma liści. I mówię, no umrę tutaj.
Ale mieszkają tu tacy menonici. Ja często od nich kupowałam różne takie ciasta, bo ta pani piecze różne rzeczy. Mieli zawsze taki, taką budkę przy drodze. To już chyba, nie wiem, dwa, trzy lata temu pokazywałam może. Więc zajechałam do niej i mówię: Lori, uratuj mnie, <laughs> muszę skorzystać z twojej toalety. Także dobrze znać ludzi po drodze. Wiecie, jaka ulga, prawda? Ale normalnie mało się nie posikałam. To nie jest śmieszne, powiem wam. Mi się wydaje, że jak już się ma tą menopauzę, to jest problem właśnie, że nie można za bardzo długo przytrzymać. Sorry, że taki, o takich rzeczach gadam, ale no każdego to z nas kiedyś dotknęło na pewno. I jeszcze może dotknąć, prawda? Całe szczęście. O, się czuję o wiele lepiej. No i co chwilę jakieś bryczki po drodze. Mam nadzieję, że tu już jest droga otwarta, bo nie jeździłam tędy bardzo dawno, bo był remont jednej drogi i się ciągnęło to miesiącami. I kurczę, myślę, że otworzyli w końcu ją. Zobaczymy. Wow, ale pod słońce teraz jadę. Mam okulary na nosie, ale dalej mnie oślepia. Tu jest taki zakręt. Więc pogadałyśmy sobie chwilkę z Lori. Ja już chyba jej nie widziałam może z dwa lata. Może ciasno. Z dwa lata jej nie widziałam. I wtedy miała ósemkę dzieci. A teraz już ma dziewiątkę. Więc najmłodszy ma prawie dwa lata. Taki śliczny bobas, cały blond. A jej najstarsza córka ma dwadzieścia lat. Także od dwudziestu lat do dwóch, taka różnica. A ona urodziła tą pierwszą córkę, kiedy miała dwadzieścia trzy lata. Także ona ma teraz czterdzieści trzy, ale bardzo młodo wygląda. Ja bym jej więcej niż trzydzieści pięć nie dała. Nie wiem, może dzieci odmładzają. A dzieci tutaj od menonitów to raczej tym rodzicom nie przysparzają żadnych stresów. To nie są takie dzieci rozpuszczone, jakie teraz normalnie są. Więc mi się wydaje, że nawet jeśli mają dużo tych dzieci, to wiadomo, mama jest w domu, nie musi pracować zawodowo, zajmuje się tymi dziećmi. No i dzieci są nie tak wymagające jak teraz dzieci. Nie trzeba ich wozić gdzieś na jakieś różne zajęcia i być taksówkarzem własnych dzieci. Więc o tyle menonici mają lepiej. No ale kurczę, dziewiątka dzieci, wiecie co?
To jest niesamowity wynik. Znaczy dla nich to jest normalny, ale ja się śmiałam, tak mówiłam do niej, że pamiętam, że jak ostatnio rozmawiałyśmy, to mieli, miałaś osiem, bo osiem to jest jakiś taki magiczny numer, bo większość naszych znajomych Mennonitów właśnie ma ósemkę dzieci. A ta już teraz przeszła ponad, bo ma teraz dziewięć. Okej, dojeżdżam tu do Floradale. Zobaczymy, czy ta droga jest już otwarta. No i już dwadzieścia po czwartej i zobaczcie, jak już się robi ciemno. Zachód słońca. Piękne chmury znowu. Wiecie, ja i chmury, zachwycanie się non stop.